Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Siemano, Hubert Mściwujewski, razem ze mną zwycięski Kamil Smętnoch. Siema.
Piąteczka.
Kamil, słuchaj, wracasz na zwycięską ścieżkę. Z tego, co weryfikowałem, to ostatni pojedynek przegrany na punkty.
Tak.
Jak to jest wrócić w końcu na te odpowiednie tory?
Świetnie, naprawdę starałem się, przygotowywałem się jak mogłem. Tamto wyciągnąłem lekcję po prostu i... No i co mogę powiedzieć, no tak chciałem, wygrałem. Trochę było niezgodnie z moim planem, mogło być lepiej, ale na punkty wygrałem i jestem zadowolony.
To zdradź nam, jaki był plan.
Ogólnie chciałem bardziej stójkowo podejść i pierwsza runda miała być cała stójkowo, a że wyszło to kopnięcie, przechwyciłem nogę, no to jak już upadł, no to musiałem, szedłem za ciosem i tak to się potoczyło.
Powiedz mi jedną rzecz. Walka na pełnym dystansie. Ta trzecia runda, brakowało trochę tego tlenu, czy jednak cardio było na odpowiednim poziomie?
Troszkę zabrakło, nie powiem, ale ogólnie dobrze się czułem. Nie było tak tragicznie, tak jak przy trzeciej rundzie, nie?
Kamil, powiedz mi, publiczność jest niesamowita, praktycznie pełne trybuny. Przy takich ludziach walczy się na pewno zupełnie inaczej, co?
No są emocje i w ogóle jak czuć ten doping, hałas, jest inaczej, nie? Na przykład jak są zawody, nie ma publiczności, to jest tak słabo, nie? W sensie nie słabo, a <laughs> kurde, stresuję się, ale zupełnie inaczej.
Zupełnie inaczej.
Tu słychać ten doping, jest też ogólnie tutaj strasznie wysoka temperatura i to też robi swoje, nie?
Temperatura na trybunach na pewno jest gorąca. Słuchaj, jeszcze jedna sprawa. Tempo występów masz bardzo wysokie, często walczysz. Ostatnia walka w maju, z tego co pamiętam.
Co miesiąc.
Co miesiąc, właśnie. Teraz jest moment, żeby trochę nabrać tego oddechu, nabrać trochę spokoju i spuścić te tempo występów.
Tak, teraz zrobię sobie krótką przerwę, pojadę sobie na obóz, tam trochę świeżości złapię i wracam dalej. Mam na zwycięską ścieżkę, no.
Gala SF3.
Dalej.
Piszesz się? Jesteś chętny na walkę na kolejnej gali Grzegorza Szulakowskiego?
Oczywiście. Bardzo, bardzo dobra gala. Bardzo świetne podejście do zawodnika naprawdę i opieka nad nim, także jestem bardzo zadowolony. Zawsze.
Myślę, że doświadczenie Grzegorza, Grzegorz przeniósł je tutaj do siebie na galę. Słuchaj, kilka słów, komu chcesz podziękować, jakieś pozdrowienia.
Wszystkim. Naprawdę chciałbym wszystkim podziękować. Wszystkim moim sponsorom, bo bez nich nie byłoby mnie tutaj, którzy dbają o to, żebym mógł trenować, o moje zdrowie, o moją dietę, Catering Fit Dieta, BAT, Factory Med, Kurczę, <laughs> Global i to w Polska, na który zapraszam, bo teraz będzie w Gdańsku. Zapraszam serdecznie, jedzenie na czas. Ja też będę występował, bo <laughs> trzymałem dietę, teraz mogę.
Teraz możesz.
Naprawdę każdy, kto dołożył cegiełkę do moich osiągnięć, KTZ, wszyscy, którzy mnie naprawdę wspierają i ludzie, bo naprawdę dostaję setki wiadomości przed, po walce, którzy są ze mną. Dziękuję organizatorom za świetną walkę, za świetną oprawę. No po prostu wszystkim. Tobie dziękuję za wywiad. Świetnie. Cieszę się, że mogę tu być, że mogę walczyć. Kocham to i naprawdę. I dziękuję mojemu przeciwnikowi za dobrą walkę, bo naprawdę przewalczyliśmy ciężkie 3 rundy i było w porządku.
Rób to dalej, powodzenia i do zobaczenia. Trzymaj się.
Dziękuję ci bardzo.